Cześć. Wiecie, w czym Polacy są dobrzy? Surprisingly enough, w angielskiej gramatyce, bo polski ma prawdziwą gramatykę, a nie taką wish.com podróbę. I pracując nad jakością korespondencji w moim poprzednim życiu, zdarzało mi się często wypomnieć niejednemu native speakerowi, żeby przerzucił to przez Grammarly czy coś takiego, zanim wysyła. Teraz wam pokażę komiks, który bardzo, bardzo często polecałem moim angielskim znajomym. Koleś nazywa się The Oatmeal. TheOatmeal.com to jego strona. Ma różne tam komiksy mniej lub bardziej kontrowersyjne, ale co to dla nas. I tutaj jest taki, który się nazywa 10 Words You Need to Stop Misspelling. theoatmeal.com/comic/misspelling. Wiecie co, wrzucę to w opisie, jeśli byście chcieli sobie zobaczyć, to tam jest. Native'i bardzo często mają problemy z tymi słowami, które pokazuję, ale Polacy, z tego co pamiętam, tylko z trzema przypadkami. Anyway. Jeden, który chcę podkreślić, to lose i loose. Dodatkowe o znaczy nieciasne. Alright? Łatwo zapamiętać. Weird. Straszny problem mają z tym. I jeszcze mają z czymś problem Polacy. Polacy mają problem z then versus than. To jest jak coś następuje po czymś z sekwencji czasowej. Poszedł do sklepu, then poszedł do domu. Right? Than to jest comparison, porównanie, czyli mój komputer jest głośniejszy niż twoje. My computer is louder than yours. Anyway, jeśli macie native'a, który czasami popełnia takie byki i chcecie mu w bardzo delikatny sposób powiedzieć: hej, wiesz co, to się tak nie pisze, to możecie mu po prostu wysłać to jako bardzo śmieszny komiks i może zaskoczy. Trzymajcie się, cześć.